Siema, dzisiaj film z rozpakowywania. Paczka od użytkownika Curtus bis z Allegro. W paczce powinny znaleźć się mrówki wraz z formikarium. A ja raczej na odwrót, formikarium wraz z mrówkami. Dobra, no to rozpakowujemy. Dobra, wszystko ładnie zapakowane. Samo formikarium ok. Są mrówki. O, super, nieżywe. Dobra, to trzeba będzie napisać. Czekajcie, pokażę wam. No szkoda. Trudno. To już są wszystkie elementy wystroju. O, tak wygląda całość. Dobra, to tyle. Narka. Mrówki wyglądały jak wyglądały, ale ja nie straciłem nadziei i położyłem tą próbówkę z mrówkami na kaloryferze. Po dziesięciu minutach mrówki powoli zaczęły ruszać odnóżami, a po upływie trzydziestu minut już w pełni doszły do siebie i zaczęły normalnie funkcjonować. Jak w sumie widać, to już trochę zjadły sobie tego, tą larwę mącznika.
Tutaj ja już im zacząłem przygotowywać formikarium. Na arenę nasypałem tego piasku, co był w zestawie, oraz trochę swojego. Teraz się to ładnie wymieszało i fajny taki kolor powstał. Powiem tak w skrócie, jak przygotować takie formikarium. Na, najpierw trzeba znaleźć kawałek papier, yy, ręczników papierowych. Po prostu bez żadnych środków czystości, lekko namoczyć ten papier i po prostu poprzecie-, poprzecierać te kawałki szkła, żeby to było czyste, żeby nie było widać tych wszystkich odcisków palców. Później nasypać na arenę piasek, rozprowadzić go i yy, nalać gdzieś tak piętnaście, około piętnastu mililitrów wody. I ta woda, ona sobie po kilku godzinach wsią-, yy, namoczy to całe gniazdo, wsiąknie, będzie wilgotne i już po, po czterech, pięciu godzinach można wpuścić już do takiego formikarium mrówki. O, czekajcie, pokażę wam to. To można wszystko ładnie rozmontować. Tu, tu są, to jest ruchome, można to szkło ściągnąć. O kurde, trochę mi piasek. Czekajcie. Dobra. Się trochę przesunęło. Miałem zamiar przesunąć tylko szybko, a się korek też przesunął. Dobra, no to to w sumie tyle. Jak już zrobię, przygotuję to całe formikarium i wpuszczę mrówki, to nagram kolejny film. Narka.